Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam na kolejne środowe spotkanie z myślą świętego Jana Pawła drugiego. Tydzień temu zakończyliśmy nasze rozważania dotyczące bardzo krótkiego fragmentu wyznania wiary, a mianowicie tego, że Pan Bóg jest stworzycielem rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Podczas naszych spotkań pochylaliśmy się nad zagadnieniem świata duchów niewidzialnych, czyli aniołów i złych duchów. Potem przez trzy spotkania analizowaliśmy tajemnicę stworzenia człowieka przez pryzmat charakterystycznych dla świętego Jana Pawła drugiego pojęć, takich jak samotność, jedność, wolność, płeć i wstyd, także pierwotną nagość. I nasze rozważania zakończyliśmy tematem grzechu pierworodnego. I dzisiaj rozpoczynamy nowy, taki cykl kolejnych czterech spotkań dotyczących osoby Jezusa Chrystusa, bo to właśnie misja Jezusa Chrystusa jest odpowiedzią na grzech człowieka, jest znakiem Bożego miłosierdzia. To właśnie w protoewangelii odnajdujemy to wezwanie, które, które tą obietnicę, którą daje Pan Bóg, że, że nie pozostawi człowieka, że znajdzie rozwiązania, by ten mógł na nowo do niego wrócić. I w kolejnych spotkaniach będziemy zastanawiali się nad tajemnicą tego, że Chrystus jest jednocześnie Bogiem i człowiekiem. Zobaczymy Go także jako nauczyciela, ale przede wszystkim spróbujemy zastanowić się, czym jest zbawienie w życiu człowieka. Natomiast dzisiaj chciałbym, żebyśmy stanęli wobec tych pierwszych słów tego fragmentu credu poświęconego osobie Jezusa Chrystusa, to znaczy wierze w Jezusa Chrystusa. I, i chciałbym, żebyśmy dzisiaj skupili się nad pytaniem, co znaczy wierzyć w Jezusa. To ważne pytanie. O tym mówił święty Jan Paweł drugi w Lyonie do młodych w osiemdziesiątym szóstym roku. Jeśli chodzi o moje dzieciństwo, mówił papież, i młodość, przeżywałem je w atmosferze wiary, z której, prawdę mówiąc, nigdy nie zboczyłem. Podstawowym problemem było dla mnie bez wątpienia przejście od wiary odziedziczonej, bardziej uczuciowej niż intelektualnej, do świadomej wiary pełnej dojrzałości, pogłębionej intelektualnie po osobistym wyborze. Opierając się na początkowym przekonaniu, że Bóg istnieje, pogłębiłem moją wiarę w Jezusa Chrystusa, Syna Boga żywego, zgodnie z pięknym wyznaniem Piotra. Jezus Chrystus wprowadził mnie do poznania Ojca, do życia z Duchem Świętym. Zatem widzimy tutaj ważny element, na który zwraca uwagę święty Jan Paweł drugi, który przeżywał sam w swoim życiu, na który zwraca uwagę młodym i który jest nieodłącznym elementem drogi wiary każdego człowieka. To znaczy ten moment osobistego wyboru Jezusa Chrystusa.
Przyjęcia Go jako swojego Zbawiciela i Pana. Tu właśnie wracamy do tej pierwotnej definicji wiary, o której mówiliśmy na samym początku naszych rozważań, że wiara z jednej strony jest to poznanie, czyli przyjęcie określonych prawd, ale tym drugim skrzydłem, drugim elementem wiary jest zaufanie, to znaczy podążanie w życiu za, za tymi, za, za tymi wyznaniami, za, za wiarą, za, za przykazaniami, za nauczaniem Kościoła, czyli podejmowanie w świetle poznanych prawd decyzji w osobistym życiu. I to właśnie streszcza się i od tego rozpoczyna się jednocześnie to życie wiarą w Jezusa Chrystusa. I to jest nieodłączny element naszego życia, przyjęcia właśnie Jezusa jako tego, który ma być towarzyszem mojego życia, który, któremu oddaję całe swoje życie. I też kiedy patrzę na swoją drogę wiary, to był taki bardzo konkretny moment w moim życiu. To były, to był kurs Paweł, który przeżywałem po pierwszym roku seminarium w Przemyślu. Prowadził go ksiądz Rafał Jarosiewicz wraz z ekipą ze Szkoły Nowej Ewangelizacji z Gubina i wspólnie tutaj z Przemyską Szkołą Nowej Ewangelizacji. I to był taki moment, na który przyjechałem właśnie już jako kleryk, czyli ten, który ma jakąś wiedzę na temat Jezusa Chrystusa, na temat Kościoła, wiary. To też było ugruntowane katechezą, zaangażowaniem w ruch apostolstwa młodzieży i mogłem wiele mówić tego, co wiem o Chrystusie. Natomiast to, co nie dawało mi spokoju wśród tych ludzi, którzy byli na, tych, na tym kursie, na tych rekolekcjach, to to, że oni mówili, że widzą działanie Jezusa w swoim życiu, że potrafią pokazać konkretne momenty, gdzie On zadziała. I myślę, też bym tak chciał, też bym chciał mieć takie świadectwo, żeby powiedzieć rzeczywiście, że Pan Bóg zadziałał, wszedł w moje życie. Ale właśnie, jak to zrobić? Ja dużo wiedziałem, ale nie doświadczałem. I wtedy szła taka seria Ewangelii o faryzeuszach, spotkaniach Jezusa z faryzeuszami. Wtedy podczas jednej z tych Ewangelii zrozumiałem, że właśnie no, tu jest mój błąd, że, że też jestem w życiu takim faryzeuszem. Właściwie każdy swój sukces życiowy przypisywałem sobie. Jasne, to jest element mojej pracy, ale właśnie dary, zdolności ludzi, którzy mnie inspirowali, to wszystko jest darem Jezusa. To Jego działanie w moim życiu. To On złożył we mnie konkretne dary, talenty, to On postawił konkretnych ludzi na mojej drodze. To, to, to jest takie działanie. Druga rzecz, no właśnie, też ja sobie potrafiłem dużo rzeczy zaplanować, zorganizować i, i widzę, że mam ku temu talenty i, i dziękuję dzisiaj za to właśnie Panu Bogu, że On to mi daje i staram się tym też posługiwać. Ale właśnie wtedy też moja modlitwa prośby właściwie wyglądała: Panie Boże, to jest tak i tak, proszę Cię o błogosławieństwo. Natomiast też podczas tych rekolekcji zobaczyłem bardzo mocno, że największe cuda i znaki dzieją się wtedy, kiedy ja przychodzę do Jezusa i mówię: Panie Boże, co Ty chcesz zrobić? Inspiruj, daj natchnienie, daj pomysł. I od tego, od tej inspiracji budując, ja wychodzę i prowadzę to dzieło, które, które Pan Bóg rozpoczął. Więc, więc to, to, to jest tak naprawdę tutaj kluczowe, że, że to był ten moment właśnie takiego, takiego żywego spotkania z Bogiem, że kiedy ja przez dziękczynienie, też przez taką pokorę robię miejsce, On zaczyna działać cuda. I teraz widzę to bardzo dokładnie w swoim życiu. Jasne, że cały czas wracam do tej takiej swojej pychy, do takiego, takiego stawania siebie w centrum, ale właśnie ile razy to Boga stawiam w centrum, Jego jako punkt odniesienia, wtedy to rzeczywiście przynosi błogosławione owoce w moim życiu. I to jest tak naprawdę element takiej pedagogiki wiary, którą, którą przynosi Jezus. I o tym mówił święty Jan Paweł drugi podczas katechezy środowej w osiemdziesiątym siódmym roku. My też, jak Piotr, musimy przebyć drogę uważnego i wnikliwego słuchania, ażeby móc bardziej świadomie wyznawać Jezusa Chrystusa. Musimy przejść przez szkołę pierwszych uczniów, którzy stali się Jego świadkami i naszymi nauczycielami, a równocześnie przejąć doświadczenie i świadectwo dwudziestu stuleci naszych naznaczonych pytaniem Mistrza i ubogaconych głosami wielkiego chóru wiernych, którzy zawsze i wszędzie na nie odpowiadali. W pytaniu Jezusa o własną Jego tożsamość wyraża się subtelna pedagogia tego, który nie ufa pochopnym odpowiedziom, lecz oczekuje odpowiedzi dojrzałej, poprzedzonej długim, niekiedy czasem refleksji i modlitwy oraz uważnym i intensywnym wsłuchiwaniem się w prawdę wyznawaną i głoszoną przez Kościół wiary chrześcijańskiej. Wiemy bowiem, że nie wystarczy darzyć Jezusa zwyczajnie ludzką sympatią, choć jest ona uprawniona i cenna, a nie widzieć w nim tylko osobowości godnej zainteresowania z punktu widzenia historycznego, teologicznego, duchowego czy społecznego lub źródła inspiracji artystycznej. Zdarza się często także wśród chrześcijan, że postać Chrystusa przesłonięta jest niewiedzą, czy gorzej jeszcze błędnym jej rozumieniem, a nawet niewiernością. A zatem widzimy, że papież zwraca tutaj uwagę na wydarzenie pod Cezareą Filipową, kiedy dochodzi do pewnego takiego przełomu na drodze formacji uczniów. Do tego momentu mogli obserwować cuda, które czynił Jezus, słuchać Jego nauczania, odkrywać to, kim jest. I w końcu bardzo konkretnie Jezus stawia im pytanie, kim dla was jestem? Wtedy odważnie Piotr występuje i mówi, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, czyli wyznaje wiarę w Jezusa. Na podstawie tego, co czynił, jak żył i czego nauczał, mówi, że Ty jesteś Mesjaszem, na którego wszyscy czekaliśmy. I to wyznanie wiary jest jednocześnie początkiem drogi ku Jerozolimie, bo od tego momentu, to ciekawe, że ewangeliści łączą z wyznaniem Piotra, z tą sceną pod Cezareą Filipową, pierwszą zapowiedź męki. Zatem Jezus, który na początku fascynował uczniów swoją osobą, kiedy go rozpoznali, wybrali go jako swojego jedynego Zbawiciela i Pana, teraz przedstawia im, że ta decyzja niesie ze sobą konkretne konsekwencje. Z jednej strony błogosławieństwo, cuda, radość, ale także właśnie tajemnicę krzyża, która jednak prowadzi do zmartwychwstania. Zatem widzimy, że to jest ten moment odpowiedzialny i to jest, to ten moment musi być przeżyty przez każdego człowieka. I dzisiaj widzimy chociażby w ostatnich tygodniach mocno dyskutowane chociażby dane C B O S-u dotyczące praktykowania wiary przez młodzież. I z jednej strony mamy takie dwa słupki, które moglibyśmy zestawić, że mamy młodzież, która uczestniczy w szkolnej katechezie, pewnie duże miasta, chociażby tak jak Warszawa, zaniżają, to jednak wieś i, i to, to, to wieś jeszcze podbija ten słupek i wciąż jest on wysoki w skali ogólnopolskiej, kiedy patrzymy, ale z drugiej strony, kiedy właśnie zestawimy go z praktyką wiary wśród młodych ludzi, to widzimy pewną dysproporcję. I to jest właśnie brak tego momentu decyzji, czyli my bardzo dużo mówimy o Jezusie, my bardzo dużo nauczamy, ale właśnie czy prowadzimy do decyzji, czy stawiamy też, czy, czy, czy też właśnie młody człowiek staje przed taką decyzją wyboru wiary, przyjęcia tego jako swoje. Czy my mu ciągle wkładamy, ale teraz mówisz, że teraz jest moment decyzji tego, czy, czy ty chcesz iść za tym, czy nie. My się może boimy. Ja też pamiętam, kiedy zaczynałem w ogóle prowadzić rekolekcje, uczyłem się tego. To był też taki moment, zawsze chciałem, żeby był ten moment decyzji, ale zawsze gdzieś w głowie pozostawało mi takie pytanie, co stanie się, gdy ktoś nie wstanie? Co, co wtedy? I dzisiaj z takiej <laughs> perspektywy już dojrzałości widzę, dobrze, dobrze by się tak stało, to znaczy, że ten człowiek serio podchodzi do życia. To obserwacja z jednej z wizytacji katechetycznych i też rzeczywiście katecheta wplótł w katechezę ten moment i byłem ciekawy właśnie reakcji uczniów, jak, jak, czy, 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 czy staną, aby wyznać Jezusa swoim jedynym Zbawicielem i Panem. I tak obserwując ich postawy, wiadomo, to niektórzy wstawali, tak było widać, że jeden popatrzył na drugiego, ty wstaje, no to ja też wstaję, ale też tak by patrząc na, na ich postawę, na tej modlitwie, ten styl odmawiania tego, widziałem, że to jest tylko zewnętrzna postawa, że tu nie ma tej decyzji serca. Oni mówią ustami, ale sercem są daleko od tego, co wypowiadają. Natomiast było kilka osób, które siedziały i myślę, to są osoby, z którymi warto rzeczywiście podjąć dialog, bo one są zdecydowane, one mają swoje zdanie i z nimi tak naprawdę można rozmawiać. Więc to jest też potrzebny taki moment weryfikacji i takiego przejścia i też pracy właśnie potem z tymi ludźmi. Jeżeli nie jest, to właśnie trzeba mu poświęcić jeszcze więcej czasu, więcej uwagi, może wytłumaczyć pewne rzeczy, tak jak, tak jak widzimy Jezusa, który nieustannie tłumaczy to wszystko apostołom, aby odkryli tą prawdę, aby poszli za tą prawdą. I myślę, że, że to jest też taki ważny fundament, żeby też nie bać się tego. No, to były kiedyś skrutynia, kiedy przygotowywano do chrztu dorosłych. Właśnie to był etap rozeznawania, czy ta osoba jest gotowa. No, nam dzisiaj tego brakuje. I potem też mamy taką konsekwencję tego, kiedy właśnie opuszcza się tą, tą rodzinną miejscowość, to doświadczenie takiej, takiej bliskości, wsparcia właśnie rodziny, środowiska w wyznawaniu wiary, kiedy zmienia się miejsce studiowania, nieraz kraj zamieszkania, wtedy gdzieś dochodzi do kryzysu wiary. Więc tutaj widzimy, jak ważny jest ten moment decyzji. I też dzisiaj trzeba nam sobie zadać pytanie, czy taki moment decyzji już wystąpił w moim życiu? Czy przyjąłeś Jezusa jako Zbawiciela i Pana? A to jest bardzo odpowiedzialne i o tym mówi święty Jan Paweł drugi w orędziu na Trzecie Światowe Dni Młodzieży. Wiara i miłość, wiarę i miłości nie wolno sprowadzić do samych słów lub mglistych sentymentów. Wierzyć w Boga i kochać Go znaczy konsekwentnie przeżywać swoje życie w świetle Ewangelii. Wierzyć w Boga i kochać Go znaczy starać się zawsze czynić to, co Chrystus nam mówi, zarówno w Piśmie Świętym, jak poprzez nauczanie Kościoła. Nie jest to łatwe. Często trzeba wiele odwagi, aby postępować wbrew prądom obowiązujących mód lub opinii tego świata. Lecz powtórzę to jeszcze raz. Taki jest właśnie program życia prawdziwie udanego i szczęśliwego. To widzimy, że ta decyzja przyjęcia Jezusa jako Pana pociąga za sobą poważne konsekwencje. Czyli to jest moment, w którym, w którym wszystkie nasze decyzje odnosimy do Jezusa i staramy się żyć tak, jak Jezus zapisał to na kartach Ewangelii, tak jak aktualizuje to, to dzisiaj Kościół. My się boimy właśnie, że w pewnym momencie stracimy panowanie nad swoim życiem. Natomiast trzeba pamiętać, że Jezus, jeżeli mówi o panowaniu, to najpierw mówi o służbie. Jeżeli ty przyjmujesz Jezusa jako swojego Pana, to On jest tym, który chce twojego szczęścia. I te wszystkie wskazania, nieraz zakazy, nakazy, propozycje, które otrzymujesz od Niego, nie mają nic, nie mają na celu cię zniewolić, ale właśnie dać ci wolność, wolność od grzechu, wolność od zła, to, co niewoli człowieka. Jesteśmy wolni, kiedy, kiedy idziemy za Jezusem. Natomiast jeżeli my odrzucamy Jezusa, wtedy wchodzimy w niewolę grzechu. Więc tu jest, tu jest ta różnica. Więc kiedy my słyszymy Pan Jezus, to właśnie najpierw trzeba nam zobaczyć tego, który pochyla się i umywa nogi. To jest ten, który nas kocha.
Ten, który chce twojego dobra. I teraz, kiedy z takiej perspektywy patrzymy, no takiemu człowiekowi mogę zaufać, takiemu człowiekowi mogę dać się poprowadzić w życiu. E, tak jak właśnie jak dziecko, które widzi miłość swoich rodziców, idzie za nimi w ciemno. I nam też potrzeba takiej postawy. I tak naprawdę to my znowu zawsze zyskujemy na tym, że idziemy za Jezusem. To jest, to jest zawsze taki fenomen, że my to nieraz widzimy, a to teraz robimy Panu Bogu taką łaskę, że my idziemy za Nim, że Go naśladujemy, że wybieramy Go jako Pana. Nie, to tak naprawdę to jest dla nas. To jest, to nam daje szczęście. To my wtedy stajemy się szczęśliwi. I może taki trochę dłuższy fragment, ale pokazujący, ile zyskujemy, idąc za Jezusem. Jeśli naśladowanie Chrystusa staje się najwyższą wartością, to wszystkie inne wartości zyskują dzięki temu właściwe miejsce i znaczenie. Kto poszukuje jedynie dóbr ziemskich, przegra mimo pozoru sukcesów. Do śmierci zdoła zgromadzić wiele majętności, ale jego życie pozostaje niespełnione. Trzeba zatem wybrać między być i mieć, między życiem pełnym a pustym, między prawdą i kłamstwem. Chrześcijanin nie szuka cierpienia dla niego samego, ale szuka miłości. Przyjęcie krzyża staje się znakiem miłości i całkowitego daru. Nieść go za Chrystusem znaczy, z, z, znaczy w jedności z Nim złożyć największy dowód miłości. Droga naśladowania Jezusa i pójścia za Nim staje się drogą wiary i nawrócenia, czyli właśnie drogą krzyża. Ta droga prowadzi do zawierzenia się Jemu i Jego zbawczemu zamysłowi, do wiary, że to On umarł, aby objawić miłość Boga do człowieka. Jest to droga wiodąca do zbawienia w społeczeństwie często rozbitym, zagubionym i pełnym sprzeczności. Jest to droga szczęścia, jakie płynie z naśladowania Chrystusa aż do końca, w dramatycznych często okolicznościach codziennego życia. Jest to druga droga, na której człowiek nie lęka się niepowodzeń, trudności, odepchnięcia i samotności, bo jego serce napełnia obecność Jezusa. Jest to droga pokoju, panowania nad sobą, głębokiej radości serca. Zatem widzimy, że Chrystus, droga za Chrystusem chroni nas przed ułudą szczęścia. Dzisiaj rzeczywiście zły duch już nie kusi owocem z rajskiego drzewa, ale kolorowymi zdjęciami w mediach społecznościowych, życiem, które, które płynie z ekranów, telewizorów, kin i zaczynamy marzyć, że my byśmy też tak chcieli żyć, że też kiedy widzimy nieraz ludzi, którzy właśnie odnoszą sukces, są poukazywani jako szczęśliwi, no to właśnie są to ludzie bogaci, są to, są to ludzie sławni. Natomiast Chrystus pokazuje, że często za tym stoi ogromna pustka. Nieraz już o tym mówiliśmy, ale właśnie droga za Chrystusem pokazuje, że, że sens życia i, i radość to jest właśnie uczynienie swojego życia darem dla drugiego człowieka.
Kiedy my mamy z kim dzielić nasze życie, kiedy, kiedy mamy wokół siebie wspólnotę ludzi, przyjaciół, znajomych, rodzinę, kiedy żyjemy w tej relacji z Panem Bogiem, wtedy jesteśmy szczęśliwi. Bo kiedy mamy wiele, ale nie mamy z kim tego dzielić, no właśnie, wtedy jakby wybrzmiewa ta ogromna pustka tego, co zrobiliśmy. Patrzmy, że także pójście za Chrystusem daje nam przyjęcie i zrozumienie, że porażka, niepowodzenie jest elementem naszego życia. Jesteśmy tylko ludźmi, jesteśmy słabymi. Dzisiaj jakby chcę wyczyścić się słabość, chociażby ze zdjęć, każda niedoskonałość, każda zmarszczka, filtr, makijaż, to wszystko ma to usunąć jakby. Ktoś, kto ponosi porażkę, no patrzmy, że dzisiaj jedna, jedna wypowiedź w mediach społecznościowych potrafi zniszczyć karierę osób. I z jednej strony jasne, no trzeba potępiać niewłaściwe wypowiedzi, postawy, ale powie, popatrzmy, jak to jest tak naprawdę wszystko chwiejne. Jedna wypowiedź niszczy wszystko. Natomiast jasne, no w takiej perspektywie chrześcijańskiej, jeżeli widzimy, że człowiek popełnia błąd, dajemy mu kolejną szansę. No tutaj świat mediów bardzo często tej drugiej szansy już nie daje. Więc widzimy, jaka jest to taka ogromna mądrość krzyża, ale też tak świadomość, że w tych trudnościach, przeciwnościach jest ze mną Chrystus. I w końcu patrzmy, że dzisiaj stajemy, mamy tyle propozycji, tyle różnych wyborów, tyle różnych okazji. Teraz co wybrać? Jak prowadzić to życie? No właśnie, potrzebujemy tego, tego głosu Chrystusa, który nas prowadzi, który, który pokazuje nam drogę. I właśnie dzisiaj jesteśmy bardzo mocno nastawieni na rozwój samego siebie. To jest dzisiaj, to jest dzisiaj hasło. Natomiast właśnie chrześcijanin jest tym, który stara się rozwijać swoje życie według Bożego planu. I to jest, no właśnie, to jest znowu takie pewne trudne do przyjęcia, bo, bo właśnie, bo teraz ja mam taką wizję swojego życia. Dzisiaj tak trzeba to robić, natomiast Chrystus pokazuje, nie, nie wszystko ma iść według mody tego świata. Jasne, mamy się rozwijać, swoje dary, talenty, inwestować jakby w siebie w takim kontekście tego, co dał nam Pan Bóg i to mamy, to mamy rozwijać. Ale właśnie zastanowić się, do czego Pan Bóg mnie to przygotowuje, że to nie ma służyć tylko mnie, tylko na, na swój rozwój, na, na swoje szczęście mam nastawiony. Otrzymałem dary i talenty, aby także tym służyć drugiemu człowiekowi, swoje życie przeżywać jako służbę. Więc widzimy tutaj też takie, takie ogromne niebezpieczeństwo, że ta droga za Chrystusem chroni nas przed takim egoizmem, takim stawieniem siebie w centrum. Właśnie kiedy Chrystusa stawiamy w centrum, to co mówił papież, wszystko jest na właściwych miejscach. Widzimy, co tak naprawdę, jaką wartość w naszym życiu jaką naszą wartość w życiu zajmuje. Więc widzimy, jak to, to jest kluczowe pytanie. Kim jest dla nas Jezus? I to pytanie jest także ważne w kontekście ewangelizacji. To święty Paweł, święty Jan Paweł drugi mówi o tym, że, że właśnie możemy mówić innym i dawać innym Chrystusa, jeżeli sami Go spotkaliśmy. Bo stąd czerpiemy odwagę do tego, aby mówić, bo jestem tego pewien, bo doświadczyłem tego w życiu. Co więcej, mogę pokazać, że to nie jest tylko teoria, że to sprawdza się w moim życiu i to daje mi radość. I dzisiaj takich świadków potrzeba właśnie, tych, którzy spotkali Jezusa Chrystusa, tych, którzy doświadczyli Jego mocy w swoim życiu. I ostatnia myśl to to, że jesteśmy zaproszeni do tego, aby nieustannie odpowiadać na to pytanie. To jest fundamentalne pytanie, ale nie tylko w takim porządku historycznym, ale tak naprawdę to jest pytanie, które powinniśmy sobie odpowiadać każdego dnia. Każdy dzień zaczynać od, od takiego może wyzwa- wyznania, wyznania. Jezu, oddaję Ci ten dzień, chcę, żebyś był Panem tego dnia. Chcę, aby każda moja decyzja, to wszystko, co będę robił, każde spotkanie, każda relacja, to wszystko było podporządkowane Tobie. Moja praca, moja nauka, moje wyjście z przyjaciółmi. Chcę, żebyś był Panem tego wszystkiego. Mojej randki, mojego spotkania z chłopakiem. Chcę, żeby te wszystkie elementy były przeżywane tak, aby były Tobie miłe, aby były zgodne z Twoim nauczaniem. To jest trudne, ale tylko tak osiągniemy pełne szczęście w życiu. Tylko tak ochronimy się przed fałszywymi obietnicami szczęścia, za którymi kryje się zło. A zatem pomyśl rzeczywiście, kiedy może w niedzielę będziesz składał wyznanie wiary. Wierzę w Jezusa Chrystusa, czy właśnie Jezus jest Twoim jedynym Zbawicielem i Panem. Czy są to szczere słowa, czy właśnie powtarzane tak bardzo w tłumie, pośpiesznie, bez uwagi i bez konsekwencji w swoim życiu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.